Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Wiecie, za co uwielbiam Fallout dwa? Za to, że w swoich czasach był jednym z nielicznych tytułów, które oferowały graczom ogromną wolność w wyborze dróg, którymi mogliśmy podążać podczas naszej podróży. Najciekawsze były nie te, w których ratowaliśmy świat albo pomagaliśmy mieszkańcom pustkowi, tylko te, w których zajmowaliśmy się bardziej przyziemnymi aktywnościami. Jedną z nich była droga wojownika, adepta sztuk walki, boksu lub też kung fu. Zacznijmy od tego, co nam bliższe kulturowo. W Nowym Reno przy drugiej ulicy zlokalizowany jest budynek Jungle Gym, prowadzony przez Stewarta Malutkiego, trenera, a zarazem menedżera najbardziej znanych fighterów z zachodniego wybrzeża. Znajdziemy tam ring oraz oczywiście mnóstwo sprzętu charakterystycznego dla siłowni. Ławki, ciężary, maty, worki treningowe oraz bieżnie. Całymi dniami okoliczni bokserzy poprawiają tam swoją siłę, kondycję oraz umiejętności, licząc na to, że kiedyś staną się prawdziwymi czempionami. A co za tym idzie, zdobędą sławę i mnóstwo pieniędzy. Należy dodać, że w powojennym świecie Fallouta, podobnie jak i w rzeczywistości, najlepsi sportowcy mieli status celebrytów. Od czasu do czasu w Jungle Gym odbywały się pojedynki, na które przychodziły tłumy spragnionych rozrywki mieszkańców miasta. Zapowiadał je konferencjer z prawdziwego zdarzenia, a galę upiększała Ring Girl. Wydarzenia mają sponsorów, między innymi producenta piwa Jądrowy Łyk, Kocią Łapkę czy też bronię Nowego Reno. Zasady powojennego boksu są proste. Walka w rękawicach, ciosy powyżej pasa i żadnych kopnięć. Jakiekolwiek złamanie jednej z tych reguł kończy się przerwaniem pojedynku przez sędziego. Wygrać można przez nokaut albo na punkty. Rund jest dwanaście. Oszustwa pokroju metalowych wkładek w rękawicach są zabronione, chociaż niektórzy zawodnicy uciekają się do brudnych sztuczek. Jeśli coś takiego wyjdzie na jaw, są spaleni. Niestety nikt nie sprawdza dopingu ani tego, czy uczestnik pojedynku jest pod wpływem jakichś substancji. Zgony na ringu zdarzają się rzadko, ale jednak. Śmierć na ringu traktowana jest jako nokaut. Publika jest niestety bardzo wymagająca. Nawet jedna przegrana może sprawić, że kariera zawodnika się załamie. Dlatego też sport ten uprawiają nieliczni. Bardzo duża ilość początkujących pięściarzy szybko kończy karierę i popada w zapomnienie. Także i nasza postać, niezależnie od płci, może spróbować swoich sił, chociaż na ringu będzie mierzyć się wyłącznie z mężczyznami. Jeśli mamy mniej niż sześć punktów siły lub gramy kobietą, należy przejść test retoryki, zanim zaczniemy. Na początku wybieramy sobie jeden z szerokiego wachlarza pseudonimów. By zostać legendą boksu Nowego Reno, należy wygrać cztery walki. Z każdą kolejną nagroda jest coraz większa. Zaliczają się do niej dolary, punkty doświadczenia oraz reputacja. Należy jednak pamiętać, że wcześniej ustaloną część pieniędzy z wygranej oddajemy Stewartowi. Jeśli przegramy, mamy szansę się odkuć, jednak karzeł zabiera nam większość gaży.
Tego, że każdy kolejny pojedynek jest trudniejszy od poprzedniego, chyba nie muszę dodawać. Najważniejszą umiejętnością, która wpływa na losy starć, jest walka wręcz. Liczy się też siła i wytrzymałość. Jeśli przegramy lub nasz przeciwnik zginie wcześniej, w jego miejsce wchodzi rezerwowy. Na koniec stajemy w szranki z samym mistrzem. Jest nim Mike Przeżuwacz. Swój przydomek zdobył tym, że często odgryzał przeciwnikom uszy. Zarówno to, jak i jego imię stanowią nawiązanie do Mike'a Tysona oraz jego niesławnej walki z Evanderem Holyfieldem, któremu odgryzł kawałek ucha. Starcie, które przeszło do legendy, miało miejsce dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, a więc zaledwie rok przed premierą dwójki. W wyniku swojego zachowania Tyson stracił licencję bokserską. Ukarano go także grzywną w wysokości dziesięć procent wynagrodzenia, czyli trzech milionów dolarów. Jego przeciwnik także ma swojego falloutowego odpowiednika. Jest nim Evan Holyfield, jeden z bokserów w Jungle Gym. Co ciekawe, Evan to imię syna Holyfielda, który przyszedł na świat dwudziestego trzeciego października tego samego roku. Chłopak poszedł w ślady ojca i także został pięściarzem. Ostatecznie zawodnicy pogodzili się oraz niejednokrotnie zmonetyzowali ten incydent. Stosunkowo niedawno Tyson wypuścił żelki z marihuanem Holy Ears w kształcie przegryzionego ucha. W reklamie wziął udział Holyfield. Falloutowy przeżuwacz może odgryźć ucho naszej postaci. Trafi ono do ekwipunku. Jeśli posiadamy co najmniej sto sześćdziesiąt punktów walki wręcz, to on staje się ofiarą łowcy uch. Utrata ucha kosztuje minus jeden punkt charyzmy. To odgryzione przeżuwaczowi możemy sprzedać u Renesko Rakieciarza. Mimo wszystko najbardziej interesujący jest jednak jeden z dialogów ze Stewartem. Jeśli zapytamy Karła, czy pracował kiedyś w cyrku, przełamie on czwartą ścianę, nazywając nas pospolitą, karykaturalną postacią z gry R P G, z kompleksem Mad Maxa albo Lary Croft. Polecam samemu sprawdzić. Okej, tyle w temacie boksu w nowym Reno. Nasza przygoda z walkami wręcz nie kończy się jednak tutaj. Już podczas pierwszej wizyty w San Francisco na ringu zlokalizowanym w centrum Chinatown jesteśmy świadkami pojedynku dwóch mistrzów kung fu, Lopena i Smoka. Obaj należą do Shi, obaj są świetnymi wojownikami, ostatnimi reprezentantami tego stylu. Prowadzą konkurencyjne szkoły, których adepci nieustannie próbują udowodnić wyższość swojej. Głoszą także odmienne filozofie. Smok pragnie dzielić się swoją wiedzą z innymi, po to by mogli doskonalić się fizycznie i duchowo. Lopen natomiast wykorzystuje siłę, by podporządkowywać sobie innych, nie chcąc dzielić się sekretami kung fu. Obie strony mają podobną liczbę zwolenników. Ich siły się równoważą.
Postać Lo Pana inspirowana była Davidem Lo Panem, głównym złym filmu Wielka Draka w chińskiej dzielnicy. Natomiast Smok lub też Mały Smok to przydomek Bruce'a Lee, legendarnego aktora kina akcji i mistrza wschodnich sztuk walki. Generalnie kung fu w języku chińskim oznacza osiągnięcie wysokiego poziomu w jakiejś dziedzinie. Zachodnia kultura zniekształciła znaczenie tego terminu, który dla nas w zasadzie jest synonimem chińskiego mordobicia, czegoś co powinno określać się mianem wushu. W ramach pobocznego zadania możemy stanąć do walki w imieniu jednego z falloutowych mistrzów, lub też swoim. Najpierw jednak tocząc kilka pojedynków z uczniami. Lo Pan złamie zasady pojedynku, jeśli go szybko nie załatwimy, i wyciągnie pistolet. Jest też bardzo dumny, tylko doświadczony wojownik ze stu dwudziestoma pięcioma punktami walki wręcz może go wyzwać. W przeciwieństwie do rywala zleca nam jego zabicie. Nieważne czy na arenie, czy poza nią. Smok walczy uczciwie. Zależy mu wyłącznie na dobru społeczności. Boi się, że w przypadku porażki Lo Pan zacznie zastraszać zwykłych mieszkańców Chinatown. Ci natomiast uważają smoka za swojego obrońcę. Mamy tutaj wyraźny podział na dobro i zło. Co ciekawe, rzadko tak w Falloutie bywa, ale trzymanie z tym dobrym, ze smokiem, przynosi więcej korzyści. Jest to także łatwiejsza droga. Niezależnie od tej, którą wybierzemy, toczymy siedem walk. Ilość doświadczenia zdobytego za pokonanie mistrza jest taka sama, lecz w tym przypadku zwiększa się nasza odporność na obrażenia. Dodatkowo mamy możliwość darmowego podniesienia swoich umiejętności walki wręcz, jeśli nie są wystarczające. Raz dziennie o pięć punktów. Jeśli będziemy chcieli zrobić to drugi raz, smok nazwie nas pasikonikiem. Tak samo słabszych zawodników od siebie określa znany z rzeczywistości znany wojownik Daro Webb. Jednak myślę, że to akurat nie ma żadnego związku. Ani sensu. Shi wykorzystują sztuki walki, by podtrzymywać tradycje przodków. Stanowią one ważny element ich życia. Szkoda, że w kolejnych odsłonach serii nie dane było nam zasmakować podobnej ścieżki wojownika. Na pustkowiach chętnych do lania po mordzie nie brakuje. Jednak chyba nikt z nas nie lubi walczyć o pietruszkę. Co innego o pieniądze, tytuły albo honor. Także to wszystko, co chciałem wam przekazać, drodzy widzowie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.